Stowarzyszenie ProLeonia powstało w, w roku stulecia Muzeum Okręgowego w Bydgoszczy. Jego głównym celem jest tworzenie społeczności zaangażowanej w życie muzeum oraz zbieranie nowych nabytków dla muzeum. Chcemy wspomagać działalność naszej bydgoskiej instytucji kultury, no i wspierać jej rozwój.
Bo to jest.
Stowarzyszenie powstało na początku tego roku. Jest jeszcze tak naprawdę małym i młodym stowarzyszeniem. Czekamy na kolejnych członków, którzy chcieliby dołączyć do nas. Powstało tak naprawdę z mojej inicjatywy. Jestem studentem w Bydgoszczy na Collegium Medicum, a jednocześnie pracownikiem Bydgoskiego Muzeum. I chciałem właśnie wesprzeć muzeum, stworzyć takie miejsce dla ludzi, którzy są spoza muzeum, ale chcą pomagać. Zbiórka powstała na stulecie muzeum, żeby skupić od społeczeństwa dar w formie prezentu. Nie mamy sprecyzowanego jeszcze, co to mogłoby być. Rozmowy się toczą i będą zależały od tego, ile, ile pieniędzy uda nam się zebrać.